Siemano ludzisko, tutaj Brajan i dzisiaj co? Pykniemy sobie FIFA tak, się mówi 14, oczywiście, że 15. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Wcześniej grałem, nagrałem, chujowo wyszło, nie wrzuciłem, tak. Straciłem za 20 minut, no ale to wiecie, nic się nie dzieje. Dzisiaj gram Ultimate'a sobie. I nie wiem, czy sezonów też nagrywać, bo tam się całkiem spoko gra. No, ale na razie nagrywamy Ultimate'a, zobaczymy. Może no, drugi mecz może wam nagram sezon. Oczywiście Real Madryt. Albo nie, bo znowu będzie spina. O, gra Real Madryt! O, teatr! O! Nie, to lepiej Ultimate'a. Macie rację, macie rację. Tutaj mamy Bundesligę. Podobny skład do mojego wcześniejszego z 14. Tylko Draxlera mamy na lewej pomocy zamiast na środkowej. A, coś jeszcze? Chyba nie. Aha, i Aubameyang jest na prawej pomocy zamiast na prawym ataku. Coś tu jeszcze jest? Elia chyba był lewy pomocnik. No i widzicie, taki mam skład, bieda, nie? Bieda. Nie kupuję końców, nie, nie. To nie dla mnie. Nie róbcie reflinków. Reflinków. Co macie robić, jak nawet nie mam reflinków? A co ja mam mówić, jak nawet was nie ma, widzów? No, czyli kręcę dla siebie. Więc. I będę. No, patrzcie, wnuki. Brajan 20 lat temu robił z siebie błazna przed YouTube'em, który i tak go nikt nie oglądał. No, więc lajka w górę, udostępnienie i zajebisty komentarz. Tutaj mamy, widzimy angielski skład, już nam przeminęło, ale okej.
Dość przeciętny początek sezonu, biorąc pod uwagę ich możliwości. Myślę, że pozostaną w tej lidze, ale ciężko jeszcze na tym etapie to ocenić.
Ja też tak myślę. O, o, bardzo ładnie. O, cyku, cyku.
Jakub Błaszczykowski.
Pad mi się psuje. A, dupa, nie umiem grać.
Fabregas.
I co? FIFA w 60 klatkach to jest minimum dla mnie.
Przejęcie w obronie i koniec ataku.
Nie wiem, w 30 to jest dla mnie <laughs> nieoglądalne, szczerze mówiąc.
Balotelli.
Kurwa, teraz groźnie.
Marcel Schneider.
I karny! I karny! Nie zdziwiłbym się, bo to jest jednak FIFA.
Szaleńczy atakuje obrońcę.
No. Dobrze.
Jakub Błaszczykowski.
I teraz Błaszczykowski. Trikin. O Boże.
Ładnie przyjął piłkę, ale nie opanował.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Rafinha.
I teraz. I petarda w pole.
Dobra sytuacja, niebezpiecznie.
A tam nikogo nie ma.
Ach, doskonale to przed... Dobra okazja.
I bomba!
Dyskusja.
A prawie, kurwa, to było ale spalony.
Jeszcze spalony to minimalny.
Myślałem, że się od niego piłka odbiła, od przeciwnika. Ale jednak nie, zobaczymy. Czy damy radę coś tu zagrać, wygrać. Uuu, teraz są niebezpiecznie, szybko. O, i git. I do bramkarza.
Nie mogli się spodziewać innego potraktowania. Gwizdy kibiców po zagraniu do bramkarza. Rafinha. Podanie na skrzydło Błaszczykowski.
I teraz puść go! Huntelaar, on w 14 był czołgiem.
Dobrze i
A, chciał dobrze, ale... O kurwa, to była moja.
przejął piłkę we własnym polu karnym. Mario Balotelli.
Bardzo ta gra jest dynamiczna, jak widzicie. Nie tak jak w 14. A ładnie mu tutaj wszedł. Gdzie jest góra? No i...
Dobre przejęcie podania w środku pola.
I teraz do dołu. No, do dołu! Ale kalectwo, ale kalectwo.
Gündogan.
No ale...
Błaszczykowski. Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi.
Prawie.
Remi.
Niedobrze. Wyjdzie.
Źle zagrana piłka i jest out dla przeciwnika.
Dobra. Wyszło. Pam, pam, pam.
Jakub Błaszczykowski.
Błaszczykowski. On jest dobrym. Jednak. Kurde. Prawie. Pierdolnimy z daleka. Aha. Tak, to było dobre. Subotić. On też był w 14 i bardzo dobry. Bardzo dobry, kurwa. Bardzo dobry.
Wykorzysta!
I chuj. Jest!
Czy to będzie?
Karny!
Tak jest! Rzut karny!
No to jeszcze mam szansę, ale... No to takie, wiecie, chuj ci w oko, wybij sroko. O kurwa, nienawidzę karnych. To jest takie emocje. 30% szans za obronie. Dawaj tam.
Spokojnie na bramkę.
Kurwa mać! Ja pierdolę, wyczułem go, nie?
Zawodnika.
Pokazałem mu.
Niesłychane.
No i muszę się napić. Muszę się napić. Nie martwcie się, to dopiero 19 minuta. Wygramy to.
Mogę w powtórce powiedzieć podręcznikowe wykonanie.
Kurde, prawie.
Balotelli, zdawałoby się najmniej odpowiedzialny piłkarz świata, jest zaskakująco skuteczny z 11 metra.
Ale ta woda jest niedobra. Łe. Taka sucha. Kurde. Za bardzo teraz Huntelaara czołgiem zrobili.
Mija jednego po drugim, ale wirtuozeria.
Za bardzo, za bardzo.
Ilkay Gündogan.
I nic w sobie takiej aerodynamiki nie ma. No, ale... Grrrr.
Prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Prawie.
Remi.
Błaszczykowski.
Ten trik. Uciekaj mu, uciekaj mu, uciekaj, jesteś szybszy. A kurwa, szybki.
Eriksen.
No, no, no. Ale... Easy, easy, go, go. Dobra, nasz.
Dobrze wyszedł, spokojnie złapał piłkę. Ale łapie ją z taką łatwością, że wstyd dla strzelającego.
A i co? Dlaczego mam pewnie Fellera, mówicie, jak mam... Na bramce mam Fellera, jak Adler grzeje mi ławę, nie?
Dobrze, Ilkay Gündogan.
A teraz to byłby gol.
Mogli odrobić straty, a wciąż
Ponieważ wydaje mi się, że Fellerek jest... No... Może nie jest zrywniejszy, ale więcej broni. W 14 tak było i tutaj widzę, że też tak jest. Tak bardziej, wiecie, on już jest starszy, ma doświadczenie. Adler jest jeszcze taki młodym bramkarzem, w cudzysłowie. I oni tak jeszcze gra jak zbuntowany nastolatek, no.
Reni. Jest zawodnik. No strzela! Ale wspaniała bramka.
Kurwa. Kurwa, kurwa, kurwa. Nie damy rady. Gram jak ostatnia ciota. Boże, wiecie kiedy ja gram ostatnio w FIFA? Chyba z miesiąc temu. Teraz non stop w CS napierdalam. Jak możecie zauważyć, jest w chuj odcinków.
No, podelectujmy się. Cudowne uderzenie. Proszę popatrzeć.
Myślę, że są w miarę okej.
Znakomicie to zrobił.
Znaczy w chuj odcinków live'y były, bo dla mnie to jest łatwiej zrobić live'a niż zrobić odcinek.
Bramkarz nie miał nic do powiedzenia. Gol rzeczywiście kapitalny. Proszę popatrzeć na tę precyzję strzału.
Tak, bo na live nawet macie kamerkę ustawioną, a tutaj tak trochę za dużo roboty jest.
Jakub Błaszczykowski.
Na live włączam pyk, live się nagrywa.
Świetnie przewidział to zagranie i przejął. Fabregas. Fabregas ma dryg do budowania akcji i zaskakiwania obrony przeciwnika błyskotliwymi zagraniami.
Wszystkie wpadki moje możecie widzieć i zajebiste akcje.
Thiago. Ależ walka o piłkę.
Teraz. Teraz!
Świetnie odebrana przeciwnikowi piłka.
No kurwa, teraz. Chuja w dupę. Easy. Tak to jest, jak się coinsy kupuje, nie powinno być czegoś takiego.
Czy to wykorzysta? Jest okazja?
Ja pierdolę, no już po meczu, chuj. Wysram jak srokę, kurwa. No, jak tu się nie denerwować, no.
Mamy powtórkę bramki. Ich przewaga rysowuje się coraz wyraźniej.
Za dużo mówię, nie mogę się skupić, to przez was przegrywam.
Tym golem chyba pogrzebali już szanse rywali nawet na remis.
Ah.
Wspaniała technika. Wystarczyło mu jedno spojrzenie i już wiedział, gdzie posłać piłkę.
No, ale do kogo mam podać? Powiesz mi, do kogo mam podać? Pierdolnij.
Ale rzucanie broni.
A. Fajne ma korko strzały. No, no.
Długo prowadzi piłkę przy nodze.
A weź mu tą piłkę!
No, będzie gol!
Oj chuj, ja pierdolę, ale wstyd na polskim YouTubie. Nie wytrzymię, nie wytrzymię, co to w ogóle jest? A, se muszę jakiś film obejrzeć na rozluźnienie.
Spójrzmy na powtórkę tej bramki, która nie daje już szans rywalom.
A, nie mamy w ogóle szans.
Musiałoby się stać coś niesamowitego, aby mogli zremisować w tym meczu.
Ale po co ja tam idę? Cofaj, cofaj.
Kolejny gol i bardzo jednostronne spotkanie. Rafinha.
Powoli do przodu, chociaż jeden.
Balotelli.
No wystaw żeż tą nogę! O. Tu.
Huntelaar.
Tu. Tu.
Czy to jest szansa?
Ja pierdolę, ja pierdolę. No i jak ja mam wygrywać, jak ja takie sytuacje marnuję? Przecież to jest w ogóle E, O, N, P. Ale...
Remi.
Ach, nawet w CS się tak nie denerwuję. Naprawdę, CS to jest spokojna gra.
Huntelaar.
Taktyczna. A tu, jebany farciarz, kurwo.
Thiago.
No, jeden.
Dobrze się pokazał.
Wow, karny, a nie trafię.
No i będziemy mieli rzut karny.
O, jaki on ma skład, nie?
Karny i sędzia pokazuje żółtą kartkę.
Jaki on ma skład?
Chociaż zgodzisz się, że równie dobrze mógł pokazać czerwoną. Masz rację, miał sporo szczęścia.
Pokaż. Błaszczykowski. Bierze to na klatę, czy nie? O, ale emocje. Pokazujesz coś?
Nie pomylił się.
Pewnie, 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 pewnie.
Pewny strzał nie do pokonania.
Chciał mnie nabrać, ale nie, nie.
Precyzyjnie jak
No dobra, ma lepszy skład, ma prawo wygrywać, ale...
Bardzo dobre uderzenie. Do rzutów karnych trzeba mieć wspaniałe nerwy i dużo pewności siebie.
W ogóle mnie nie wyczuł, to jest ciota. Gra na farcie, jak widzicie. No. Gdzie mu grasz?
Özil.
Nie grajcie w FIFA, nie kupujcie FIFA. Nigdy.
Dobrze, przebił się.
No, trzymam cały czas trójkąt i... O, bo dobra. I pierdolni.
4-1.
Ach, chuj.
Takim rezultatem kończy się pierwsze 45 minut.
O, wstyd jak chuj. Tak nie może być.
Mam nadzieję, że druga połowa, która właśnie się rozpoczęła, nie będzie tak jednostronna jak pierwsza.
My to jeszcze wygramy, wiecie o tym. Przytrzymanie.
Özil.
Napiszcie w komentarzach, jak wam się podobał Battlefield, bo wrzuciłem Battlefielda.
Thiago. Czy to zdecydował się na strzał?
Jas!
Pokonał bramkę.
Huntelaar! Jan Han Huntelaar! Czy jakoś tak. No, Battlefield, jak wam się podobał Battlefield, to była beta.
Śledźmy spokojnie, jak pięknie i czysto uderzył.
Jeszcze jest chyba 2 dni dostępna, ale...
Od razu z pierwszej piłki, ale dostał fantastyczne podanie.
Tak wiecie, samemu. To mi się... Czekajcie!
Remi.
Samemu to mi się nie chce grać, a jak wiem, by wam nagrać, to coś innego. Coś innego, wiecie, że... A, pyknę sobie.
Wybiega na pozycję.
No, prawie. Ale widzicie, już jest 4-2. Nie takie mecze się wygrywało. Przegrywało zresztą też. Błaszczykowski?
Huntelaar! Lubi grać na granicy spalonego, ale powinien bardziej uważać.
Tak by nie było. Widziałem spalonego, więc strzelałem byle jak. Chciałem, żeby zagrał tam wyżej do Błaszczykowskiego, ale niestety. Po co? Po co?
Huntelaar.
Ej. Co zrobi? Zasra się. No. Ach, tu mnie przyblokował teraz.
Balotelli.
No chuj, chuj, teraz to już w ogóle.
Zawodnik Fantas uderza! Broni i grają dalej.
Ładnie! To jest, widzicie, Feller, Wandel Feller, Wine, Feller, to jest Feller!
Od jednego gracza.
O, jeszcze moja.
Neven Subotić.
Kurwa, ale nie bez takich.
Strzela!
No, prawie.
Niesamowite! Obronił!
Zachował spokój, wybronił mi ładnie gola.
Było wyraźnie, arbiter pokazuje, że będzie rzut rożny.
Strzał. My to jeszcze wyrównamy i w 90 minucie strzelimy decydującego gola. Zawsze tak strzelam.
Dobrze przejął piłkę przy bocznej linii boiska.
Tak była kontra. No teraz kontra.
Thiago.
O! Błaszczu!
Jest gwizdek Valente, Zavala.
A kurde.
Czy będzie też kartka?
Ale co ty tutaj zrobił?
Ależ walczą o piłkę. Jakub Błaszczykowski. Dośrodkowanie.
No!
Czy to wykorzysta? Oddaje strzał. Poprzeczka. Piłka nadal w grze.
Ja pierdolę. A.
Wznowienie przy linii bocznej rzutem z autu.
Mogłem to jakoś lepiej rozegrać, ale za dużo stresu. Prawie.
Remi. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego.
A zagrał?
Rafinha. Świetne podanie, czy to wykorzystają?
Jest, kurwa, ale klepa! Ale klepa!
Kapitalnie!
To było piękne.
Bramka, którą właśnie oglądamy, zmniejsza przewagę rywali.
Mówiłem, nie takie mecze się wygrywało. Cyk, cyk, jep.
Zapowiadają się wielkie emocje.
Pięknie, pięknie!
Czy starczy im czasu, aby wyrównać?
Ależ to zmieścił.
Nie pomylił się, chociaż strzelał bardzo mocno.
Idealnie, jeszcze to podskoczyła. Takie piłki są niedoruchane, jak podskakują w fazie strzału.
Remi.
Takie są szkopy, walczą, walczą do końca, no.
Mają teraz okazję.
A, za wysoko. Trzeba zmienić środek, już tam ktoś był zmęczony. Gündogan.
Remi. Thiago.
Już tu ledwo zipie.
Jakub Błaszczykowski nie złapał tej piłki.
Kurwa, prawie. Widzieliście to?
Piłka poza linią końcową i będzie rzut rożny.
Ale piękna akcja. Tam obrona nawet się nie ruszyła, nie miała nic do gadania.
Sędzia początkowo puścił grę, ale pamiętał o faulu.
Tak, i ta kartka żółta jest zasłużona.
DG, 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 DG. Okej, ale zmienimy sobie tutaj Gündoganę. Wiecie co robimy? Takiego joke'a. A też zostawimy. Tylko taką akcję. Huntelaar dobre główki i tak.
Felipe Santana trafia w poprzeczkę.
Kurw!
Piłka nadal na boisku. Będzie strzelał, ale miał szansę doprowadzenia do wyrównania.
Była oczywiście szansa na odrobienie strat, a tymczasem dalej przegrywają.
Ładnie. Co przegrywają? Przecież my to wygramy. Pięknie Perisic. Ten jest skurwysyn.
No, z tego miejsca można strzelać. Huntelaar.
Ale wyżej. Ale zamieszanie teraz było.
Mario Balotelli.
Niedobrze. Dobrze. Santana. Ten to jest chyba rozbójnik Alibaba.
Marcelo Schmelzer.
I kto? I Perisic. Musisz, stary. No!
Efektownie, wślizgiem chce odebrać piłkę.
No! Co tam się działo? Zdarzyło. No i znowu niebezpiecznie. Santana już biegnie.
Ależ dał się ograć.
Kasuj go. Kasuj go! Kasuj!
No i strata piłki.
No ale...
I będziemy mieli rzut rożny.
Chociaż na aut mogłeś, na aut. Bo jest niebezpiecznie, jest 81 minuta, mamy mało czasu.
Dobra okazja. No, był na miejscu. Świetna interwencja.
Kto tam jest? Lecimy.
Piłkarz nadal leży na murawie. To
Ja... Down. Już chyba nie mam zmian. Kurwa. A, nie może być. Mógł chociaż zagrać tą ostatnią piłkę i się wtedy położyć.
wygląda na naciągnięty mięsień. Przejęcie w środku pola, teraz oni mogą zaatakować.
Ale...
Wciąż nie ma zmiany wyniku, niewiele już do końca.
Kurwa, pięknie.
Wybiega na pozycję. Ale znakomicie odzyskał.
Co za ambicja i zaangażowanie.
Dobrze, mamy out, tak, rożny.
Jeśli wykorzystają ten stały fragment gry, jeśli trafią z rzutu rożnego, strzał głową.
Pierdolnij!
Remi.
Kurwa.
Mario Balotelli.
Interesująco zapowiada się ta akcja.
Dawaj go, Subotić, jesteś kurwa szkopem.
No, będzie.
Nie!
Ale sytuacja, piłka
Kurwa! No ja pierdolę. Matko. <laughs>
powtórce.
A mogliśmy to wygrać.
Niezwykle.
Mogliśmy.
Ja nie będę już się nad nim znęcał. Dzisiaj właściwie trzeba milczeć.
No ale Feller zrobił, co do niego należało. O!
No, złe krycie i będzie szansa.
Kurwa, myślałem, że się wbije.
Balotelli.
O!
There will be an extra 5 minutes of added time.
Kurwa.
Mario Balotelli.
Kurwa.
Ramsey.
No, dobrze, noga. Nie to!
Piłkę.
I Feller! Pięknie! No i Immobile, ruszasz. It's your day.
Czy to wykorzysta? Zdecydował się na strzał.
Dawaj tą piłkę, bierz tą piłkę, szybko, szybko, szybko!
Jak w powtórce to trafienie zamieszanie.
Nie kładźcie się, no. Mówiłem, że strzelę w 90 minucie. To miał być gol na remis.
Byli pewni wygranej, a teraz będziemy mieli emocjonującą końcówkę.
Kurwa! No i brakło czasu, no.
Koniec meczu, koniec szwedzkiego festiwalu.
Aha, ale mecz dobry.
Ladies and gentlemen,
Emocje do końca.
Się rezultatem 5-4.
have a safe journey home.
Pokazałem, że się nie poddaję, bo gram do końca zawsze. I o to chodzi w tej grze. Nie poddawać. Napierdalać do końca ile wlezie. Uff. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się i do kolejnych materiałów. Elo!